Cześć, z tej strony Alicja. Wróciliśmy z Wrocławia. Z Wrocławia wróciliśmy w niedzielę. Poniedziałek był trudny, więc relacja ląduje dzisiaj. Tutaj widzicie identyfikator zlotowy. A, zapomniałam powiedzieć. Byłam we Wrocławiu na Dolnośląskich Warsztatach Kraftowych, organizowanych przez Kwiat Dolnośląski. Impreza bardzo mi się podobała. O minusach nie będę mówić, bo po co? Wszystkich naprawdę zapraszam do udziału w tego typu zlotach. Kto ma ochotę, super sprawa. Wiem, że czas pandemii i nie można się, że tak powiem, swobodnie tam bawić, ale mimo wszystko warto, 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 warto. To jest mój identyfikator zlotowy, wykonany w samochodzie, jadąc przez Wrocław, więc no krzywe elementy i inne rzeczy wybaczcie, po prostu tak się tylko to <laughs> udało zrobić. Super sprawa. Na konkurs moje dziewczyny wykonały pracę. To jest praca siedmiolatki, która oczywiście musi owoców mieć dużo. Bardzo chciała być zauważona, bardzo chciała wygrać, bardzo chciała być doceniona. I efekt jej, że tak powiem, zmagań kartkowych wygląda w ten sposób. Starsza, dwunastolatka zaraz, wykonała taką oto pracę. No, pewne elementy są z maszynki, bo już potrafi się posługiwać. Pewne były docinane ręcznie, jak chociażby ten napis, ale to nieważne, jest kartka. No i dziewczyny zostały docenione, ale to pokażę za chwilę. Słuchajcie, to jest praca, którą ja wykonałam na wyzwanie. Na wyzwanie w kategorii recykling. Praca powstała w 20 minut, maksymalnie w 25. Z materiałów recyklingowych, łącznie z bazą. Ono tutaj widać, że to jest po prostu kawałek tekturki z okładki. Ona jest powyginana i tak dalej, ale no tego nie widać w efekcie. Są to papiery, które leżały w tym pudle, ścinki jakiegoś materiału, które troszeczkę postrzępiłam, kwiatki, które zrobiłam sama, wycinając ręcznie nożyczkami. To coś, co udaje sznurek, to tak naprawdę też jest kawałek papieru. Listki wycinane ręcznie. Serduszka wycinane ręcznie po prostu zwykłymi nożyczkami. Nic, nic więcej. Jeśli zasłonię lampkę, będzie bardziej widać kolor taki oryginalny. O, jest super. Środki do kwiatów to też są jakieś takie pasmanteryjne kwiatuszki, które po prostu mi idealnie pasowały. Ona już jest trochę powyginana, no niestety droga z Wrocławia ją trochę dobiła. Papier był dość mocno zniszczony na brzegach. Ciężko byłoby mi go odratować, więc postanowiłam, że ja go po prostu postrzępię jeszcze bardziej. Tu jest tam jeszcze przeszycie radełkiem, mniej istotne. I słuchajcie, Moim ogromnym, ogromnym plusem było, że taka praca na wyzwanie, na zlocie powstała. Że mogłam, że tak powiem, spróbować swoich sił pod presją czasu tych wszystkich ludzi, często gęsto tych ludzi, których zna się z internetu. Postanowiłam, że spróbuję. Mam po prostu te 20 minut, pół godzinki, spróbuję. I zrobiłam. I dla mnie już sukcesem było to, że ta praca w ogóle powstała, że odważyłam się postawić ją na tym stojaku wśród innych prac. A jeszcze większym zaskoczeniem było, jak pojechaliśmy z dziewczynami na wyniki konkursu na 17 i wyczytali mnie. Słuchajcie, wygrałam. Byłam wyczytana jako trzecia, ale wygrałam nagrodę. I to ta moja skromna kartka za 20 zł wygrała. Więc jestem w niesamowitym po prostu szoku. Udało mi się wcisnąć do Scrapcar, czyli do Karoliny, na Make and Take'i. Pracy niestety nie pokażę Wam, ponieważ jest nieskończona, ale pokażę Wam, jakie piękne papiery Karolina robi sama. To są papiery Karoliny. One są wydrukowane na trochę błyszczącym papierze, ponieważ to jest druk zwykłej drukarni, a nie druk offsetowy. Ale tak się prezentuje kartka. Ona jest jeszcze nieskończona, tu jest jeszcze masa elementów, które Karolina, kamyczki, elementy, które Karolina maluje sama za pomocą tabletu graficznego. Nie mam pojęcia, jak ona to cudownie robi. W każdym bądź razie udało nam się z starszą córką wcisnąć na warsztaty, na których byłyśmy i bawiłyśmy się świetnie. Mam nadzieję, że uda mi się dokończyć tę pracę, mi i Uli, więc może się jeszcze uda nam pochwalić. Tutaj widać zresztą mamy dwa zestawy, ponieważ obydwie brałyśmy w nich udział. Kolejną rzecz, którą bym chciałabym Wam pokazać, to jest filcowanie na sucho. Znaczy w sumie efekt warsztatów filcowania na sucho z Gosią Sagan. I z takiego oto czegoś, przy pomocy takiego czegoś powstało takie coś. Tadam! Bardzo miły warsztat. Nie spodziewałam się po prostu tego, że ja coś potrafię, że ja coś, że tak powiem, dam radę wykombinować. Wykombinowałam. Mam nadzieję, że będę miała czas, bo to niestety trochę czasochłonne jest. Mam nadzieję, że będę miała czas, żeby jeszcze kiedyś w przyszłości spróbować filcowania. Tu jest home decor stworzony z Zuzą Gułej. Jest to napis Memories z Takim mini albumikiem, tu możemy sobie włożyć zdjęcia. Jeszcze chciałam zrobić mocowanie na magnes, myślę, że zrobię. Kwiatki ręcznie robione, napis, farby i akcja opalania druta. Otóż tak, można się czegoś dowiedzieć na warsztatach, można się dowiedzieć, jak się opala druta. Opala, tak synku, opala się druta. Słuchajcie, w następnym filmie postaram się nagrać zakupy wygrane i całą resztę. Na razie taki szybki filmik. Pa!